Dzień dobry. Zebraliśmy się tutaj z powodu akcji Pompujemy dla Wojtusia. Życzymy mu szybkiego powrotu do zdrowia. Chciałbym jednocześnie podziękować w imieniu swoich i, swoim i kolegów za nominację, którą otrzymaliśmy od klubu sportowego Talent Burzenin. Do tego wszystkiego dołączył się pan wójt i do tego wszystkiego dołączyli się trenerowie. A teraz przystępujemy do dzieła.
Raz, dwa,
Trzy, cztery, pięć,
Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć.
cztery,
Brawo.
Brawo! A teraz e, skorzystamy z tego przywileju e, nominowania. Chcielibyśmy e, takie, takie nominacje zrobić. To poprosilibyśmy radnych gminy Burzenin. Gru, e, drugi punkt to e, grupę motocyklową z Widawy.
Ja też byłem wice.